Także pora wziąć. Siemaneczko, dzisiaj sobie zagramy grę o nazwie Butelka. Będą pytanka, będą złe rzeczy, challenge. Także zaczynamy. I dzisiaj, dzisiaj z nami są
Julia. Kiki.
Smagi. Adrian.
<laughs> Cześć, Kajetan.
i ja, Dawidek.
Y, zmiana planów, tył działa jak przód.
Powiedz to, bo <laughs> nie, dobra.
No cóż.
Dawaj jemu, bo on jeszcze nie miał.
Dobra.
A on tak siedzi, tak.
No dobrze, dobrze.
To ja lubię odpowiadać, nie lubię wymyślać potem niestety.
Dobra. Yy, masz do wyboru tylko dwie kobiety. Chłodna kobieta, która jest taka zaborcza, agresywna i może będzie, okej, będzie kochać, ja nie mówię, że jest niewierna, bo to, to wiadomo, ale będzie kochać i w ogóle, ale jest taka ten, a druga taka słodka, mała dziewczynka, y, taka troszkę szara myszka i w ogóle tak samo będzie cię kochać, tak samo będzie wierna, tylko dwa różne zupełnie inne charaktery, no.
Całe życie miałem tylko ten pierwszy typ i ten pierwszy zawsze mi bardziej odpowiadał, ale chyba zaczęło mi brakować tego drugiego i teraz bym bardziej szukał, właśnie, brakuje mi czułości i szukałbym jej teraz bardziej niż tego pierwszego typu.
Tej czułości. Także wiecie, słodkie dziewczyny, gdzie pisać.
Piszcie do mnie.
Dawidek. Może dlatego, że znam tę historię.
Nie.
Może opowiedz mi kulisy twojego pierwszego pocałunku.
Yy, ale pocałunku nie na zasadzie cmoknięcia.
Tak, no, pocałunku po prostu.
Zwykłe całunek.
No.
To ja wezmę szansę. No nie. No nie.
Co?
To ja ci dam.
Papryka?
Synowo.
To jest przed kamerą najlepiej.
Ale tak nie, troszeczkę. No troszeczkę.
No ale przecież to jest mała łyżka. Przecież my zrezygnowaliśmy.
No, no to już nie całą małą łyżkę.
A ile?
No tak troszeczkę, daj, ja sam sobie nałożę, daj, ja sobie sam
Przecież jak dziewczyny wzięły małe...
No, wzięłyśmy sporo.
nałożę. Także pora wziąć.
Przydałoby się go nagrać.
No właśnie.
Tu wody nie ma.
Tu jest, jak
Gdybyś chcesz coś powiedzieć widzom?
Nie. Także myślę, że to już chyba odpowiedni moment, żeby zakończyć ten film.
Nie, nie, nie.
Nie?
Nie, kręć.
Kręcisz?
No. Załóż okulary, bo masz spłakane oczy.
Niedobre.
O. Będzie na mnie. Ja to czuję.
Mhm.
No.
No.
Czułaś, czułaś.
Dawid, znowu ostre albo żadne.
Czułam.
Jeżeli miałabyś teraz chłopaka, to którego z panów by tu wybrałabyś na swojego potencjalnego?
Mhm. Że co? Że co?
A kogo stąd byś wybrała na swojego chłopaka, jakbyś musiała?
Ale stąd? A ja mam chłopaka.
Ale potencjalnego, takiego jakbyś teraz nie...
Ale stąd?
No.
Ale ja mam chłopaka.
No ale jakby kiedyś jakbyś już nie miała, tak?
Dawidek.
Kurwa, challenge.
Co ty, co ty zrobiłeś?
No dobrze, dobrze, bo wtedy nikt nie wie, gdzie jest ocet.
I wtedy musisz to jak nie musisz, no to tutaj.
Aha.
Ale nie ma tego, nie?
Jest.
No jest ocet.
Nie. Proszę was, ja...
No nie, naprawdę.
No, albo ocet, albo odpowiadasz.
O, tu co mam? Czekaj, jeszcze całą dodam.
O, bo mi się żygać chce.
No to czekaj, to jeszcze muszę wymieszać.
Ja czuję, że to będzie cynamon.
Cynamon.
Uuu, cynamon. Nie no, cynamon jest dobry. O, kurde, to tutaj wody.
No jasne.
O.
Nie! No co?
No co?
No to nie! To musisz...
Ale tak też można, jeden chuj.
No powiedzieć, ale to jest cynamon, nie? No co?
To, nie! No nie, to jest oszustwo, ja musiałem bez tego. A to musisz cały kubek wypić.
To jest teraz gorsze, bo to jest cały cynamon.
A to musisz cały kubek wypić.
Najlepsze zostało.
No, na samym dole.
Fuj. O. To jest ohydne.
To kończymy. Także to już na tyle w tym odcinku. Dzięki, zostawcie łapki, subskrypcje i siema.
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 Yo.